Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj stawiamy inkubator, żeby już były jajka, żeby kurczaki były. Bo no trzeba już, żeby były kurczaczki. Już dawno nie były wstawiane. To dzisiaj trzeba już tu. Woda nalana, ustawiona, jeszcze tutaj się podgrzewa, się nagrzewa w tej chwili, ale jest już ustawiony. No i jednak nie mieści 45, mieści 41. A ja uzbierałem 45. No i to będę do jedzenia. Takie czyste, dobre. Chyba że je gdzieś tam wezmę i pod kury tutaj przyniosę też i wsadzę u siebie w pokoju. Woda jest, wszystko jest. No i tyle z dzisiejszego odcinka. Także widzimy się w następnym odcinku. Na razie.